Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj mamy 7 czerwiec 2023 rok. Są godziny poranne. Niegdyś ostatnio nagrywałem taki film, jak miodna pszczoła się zachowuje wtedy jak nie ma zbioru lub wtedy, gdy jest zbiór. Teraz Wam pokazuję, jak miodna pszczoła zachowuje się, gdy jest zbiór. Że jednak latają, przychodzą ciężkie. Podczas realizacji ostatniego filmu to można by dać tytuł Waroza skończyła pasiekę, bo mimo że były godziny południowe, to pszczółki w ogóle nie latały. A teraz popatrzcie, że mimo że godziny poranne, pojawił się zbiór, latają. Jeszcze w dodatku przylatują bez białego pyłku. To znaczy, że one nie szarżują na akacji, tylko coś innego mają. I mi udało się z jednej matki bez trutowisk wyselekcjonować pszczołę o pożądanych cechach. Jednak przychodzą ciężkie, dużo pszczółek spada na tą dachówkę, dachówkę podwylotkową, przedwylotkową. No po prostu dziewczyny z towarem nie mogą dolecieć. Niektóre bardzo ciężko łączą się z tą deską, z tym deszczułką wylotkową. Widać, że one muszą z daleka przylatywać, skoro takie zmęczone przylatują. Ładnie się rozleciały od samego rana. Teraz zobaczymy na inne rodziny, jak sobie radzą. To jest ul numer 2, która na 5 ramkach bardzo pięknie przezimowała. Troszkę później matka zaczęła czerwieć.
Pszczoły są łagodne. Stoję na linii lotu. Pełno we włosach mam tych pszczółek. Także pszczółki bardzo się uwijają, aby nie stracić. Pomyślcie, że parę dni temu bezpołudnie nagrywałem, to one w ogóle nie latały. Pojawił się zbiór, wszystko ruszyło, idzie w pole. Także moje pszczoły to nie są rozpylacze, tylko konkretne pszczółki. No mamy 12 stopni Celsjusza, nie jest za ciepło. W tej rodzinie wyjąłem 15 siedmioramkową i dałem innej mocnej rodzinie. O, tu miałem już wszystko zapchane po pierwszym miodobraniu, a mi znów tak się nie chce stale ten miód wirować. 15 dałem mocnej rodzinie, bo słabej rodzinie nie dacie, bo to może nawet się bardzo szybko scukrzyć lub sfermentować, gdy nie jest dostatecznie przerobione. No może dziewczyny czują, że później będzie lało. Chcą się obrobić, pozamiatać jak najwcześniej. Pod filmem zamieszczę nagranie, jak miodna pszczoła zachowuje się, gdy nie ma zbioru. No bo pod tym nagraniem mam mało wejść, co mówię. Popatrzycie, jak teraz pszczółki sobie latają, a jak wtedy, mimo że godziny poranne. O, jak pacają na ten wylotek. Niektóre prawie w pionie przychodzą, tak mają obciążony odwłok naładowany. I te pszczoły wyglądają na takie duże, opite.
Mimo że stoję na linii lotu innego ula, to onem nawet do głowy nie przychodzi, mimo że mi po włosach chodzą, żeby mnie ukąsić. To znaczy, że coś, jakaś pula czerwiu się dla nich otwarła. Na takie widoki przylatujących, obciążonych pszczółek można spoglądać bez końca. Tak to cieszy oko pszczelarza. Tak, miałem dzisiaj z rana trawę pościnać przed wylotkami. Przychodzę do pasieki, a tu taki ruch, no. Aby trawę wyciąć, muszę te dachóweczki zdjąć, a one na tych dachóweczkach w tej chwili przecież lądują. I słychać w powietrzu to pobrzękiwanie pszczół, a to wynika tylko z tego, że jest zimno. Dość mocne zbliżenie udało mi się zrobić, nie tracąc ostrości. Popatrzcie sobie z bliska na moje pszczółki. Jakie one są śliczne. No mają niektóre biały pyłek z akacji, widzę, ale takie niewielkie ilości. To znaczy, że ta akacja słabo daje. Wiadomo, u nas są ziemie żyzne. Akacja jest rośliną półpustynną. Ona nektaruje tylko dobrze w glebach piaszczystych, o podłożu piaszczystym.
Jest w ula wydobywa się taki dziwny zapach. To nie jest zapach akacji. Nie spotkałem się z takim zapachem. No, obecnie kwitnie bez czarny i on w ogóle nie nektaruje, bo nie ma żadnego zapachu. Bo miałem plany z bzem czarnym, aby pszczółki troszkę potresować, żeby poszły na niego, bo gdy zacząłem pszczelarzyć, rójka mi całą piętnastkę przyniosła z bzu czarnego. Co to był za miód? Jaki aromat? Myślałem, że będzie tak co roku, no ale więcej się już takie zjawisko nie powtórzyło. I drodzy Państwo, tymi drdymałami o dzisiejszego poranka serdecznie się z Państwem żegnam.